Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapraszam Was na odpakowanie edycji gilotyny gry Assassin's Creed Unity. Moi drodzy, jak widzicie, paczka jest dość ogromna, teraz na ekranie widzicie jej wymiary i nie mieści się po prostu w kadr ten normalny, ten co jest zawsze, dlatego też unboxing trochę z innej perspektywy i słuchajcie, myślę, że nie ma co zbędnie przedłużać i zacznijmy odpakowanie. Chociaż jeszcze może przed odpakowaniem opowiem Wam troszeczkę o tej edycji, ponieważ jest to edycja niekompletna, a dlaczego niekompletna, o tym dowiecie się za chwilę. Poza tym jesteście pewnie ciekawi, ile kosztuje ta edycja. Otóż tą edycję możecie kupić w cenie 180 zł plus koszt przesyłki i moim zdaniem naprawdę opłaca się kupić tą edycję, biorąc pod uwagę fakt, że w środku jest zajebista figurka i kilka innych gadżetów. I cóż, to chyba wszystko, więc zacznijmy odpakowanie. Ok, moi drodzy, wyciągamy teraz sobie tą edycję z pudełka. Będzie to trochę ciężkie. Ogólnie powiem Wam, że paczka ważyła, w sumie waży 4 kilo, więc naprawdę to jest dość dużo. Ostrożnie, ostrożnie. Ok, karton odkładam sobie na bok. No i już teraz zajmijmy się samą edycją. No i jest, moi drodzy, Assassin's Creed Unity w edycji gilotyny. Jak widzicie, pudełko jest naprawdę dość duże. I teraz postaram się pokazać Wam z bliska, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, tutaj mamy logo Asasynów zakrwawione. Tutaj mamy napis edycja gilotyny, Assassin's Creed Unity. To wszystko tutaj wygląda jak gilotyna. Tutaj mamy oczywiście otwarcie, napis i tak dalej. I słuchajcie, myślę, że nie ma co zbędnie przedłużać. Zdejmijmy sobie to coś. Ok, odkładamy na bok. I powiem Wam, że tak to wygląda, zobaczcie. Jest to dość twardy karton. Nie, karton to nie. No coś takiego twardego po prostu. I naprawdę wygląda to dość solidnie. A tutaj, słuchajcie, mamy pierwszy element tej edycji, którym zajmiemy się na końcu. A teraz zajmijmy się pozostałymi elementami tej edycji. Po wyciągnięciu tego czegoś, nie wiem, czy to dobrze widać. O, zobaczcie, wyciągnęliśmy sobie taką szufladkę i w środku mamy tak. Instrukcję złożenia figurki. Ponadto mamy jeszcze, słuchajcie, pozytywkę, którą zaraz sobie sprawdzimy. Oraz talię kart. Tarota bodajże. Tak to wygląda. I w środku już nic nie ma. Tutaj na środku, jak widzicie, mamy flagę Francji. I jak sobie to otworzymy, mam nadzieję, że mi się to uda jakoś w miarę dobrze Wam pokazać. Zobaczcie. Mamy obraz. Teraz postaram się wyjąć ten obraz.
Ok. I tak, moi drodzy, wygląda ten obraz. To jest obraz na płótnie chyba. Zobaczcie. Wydaje mi się, że to jest płótno. Piękny obraz. W ramce. No jest to niestety plastik, ale wygląda dość dobrze. Zobaczcie, tak to pięknie wszystko wygląda. Bardzo fajna rzecz, naprawdę. Super. Odkładamy na bok. I słuchajcie, w kwestii tego, że edycja jest niekompletna, no to teraz spieszę z wyjaśnieniami. W tej edycji powinien się znajdować jeszcze Metal Pack, dokładnie to się nazywało chyba Future Case, z samą grą, ponadto artbook, soundtrack oraz mapa Paryża. Ale powiem wam, że nic straconego, ponieważ jakiś czas temu nagrałem unboxing Assassin's Creed Unity w edycji Bastylii, a tutaj mieliśmy artbook, soundtrack oraz tę litografię, także podsumowując, w tej edycji brakuje mi jedynie Metal Packa z grą, w sumie grę już mam. Także samego tego Steelboxa oraz mapy Paryża. Także powiedzmy, że mam prawie kompletny zestaw. Ok, zajmijmy się teraz kolejnymi elementami tej edycji. Weźmy sobie na początku karty Assassin's Creed Unity. Odpakujmy je sobie i zobaczmy, jak wyglądają. Ok, otwieramy i wyciągamy. Wow, tu jeszcze coś zostało. Nie chciały się, słuchajcie, wyjąć wszystkie. Jeszcze coś jest. Co to jest? Zobaczmy. A, to jest jakaś tam instrukcja do francuskiego tarota. I zobaczcie, mamy karty, dużo kart. Z grafikami z Assassin's Creed Unity. Wow, jak widzicie, naprawdę dużo jest tych kart. I zobaczcie, w sumie na upartego to moglibyśmy pograć sobie w normalne karty przy pomocy tych. Także super, naprawdę. Mega. Zajebiste karty z tyłu wyglądają tak. Ekstra, naprawdę. Powiem wam, że bardzo fajny gadżet. Karty są z całkiem fajnego materiału, także szybko się nie zniszczą. Więc mamy kolejny element edycji, karty, odkładamy je sobie na bok i lecimy do kolejnego elementu. Kolejnym elementem jest ta oto pozytywka w pięknym opakowaniu. Wyjmijmy ją sobie i zobaczmy, jak gra. Ok, pudełko jest puste. A tu jest sama pozytywka. Uwaga, uwaga. Jest pozytywka. Logo asasynów oczywiście. Jest ono, słuchajcie, takie wydrążone jakby. Otwieramy. Mamy mechanizm, no i lecimy.
Czekajcie, ja może to zamknę. I teraz. Nie wiem, czy ja w dobrą stronę kręcę, a sprawdźmy w tą. Nie, więc dobrze kręcę. Powiem Wam, że naprawdę jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. Solidnie wykonana i naprawdę powiem Wam, że jestem mega zadowolony z tej pozytywki. Super sprawa, naprawdę. Odkładamy ją sobie na bok. No i słuchajcie, została ostatnia rzecz tej edycji, czyli figurka. No i powiem Wam, że troszeczkę mi się zejdzie z jej złożeniem, także widzimy się za momencik. Okej, moi drodzy, figurka została złożona i powiem Wam jedno, jest po prostu niesamowita. I powiem Wam więcej, naprawdę opłaca się kupić tę edycję w tej cenie, ponieważ sama figurka naprawdę jest tyle warta. I teraz pewnie będziecie widzieć zdjęcia tej figurki z bliska, ponieważ nie mam za bardzo jak tego pokazać. I powiem Wam naprawdę, że ta figurka jest niesamowita. Mierzy ona 41 cm i oczywiście przedstawia arno. Jest również gilotyna, w kuble jest głowa, także naprawdę oddanie detali mega. Moi drodzy, to tyle jeżeli chodzi o ten unboxing, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć! Aha, i przepraszam Was za mój głos, ale naprawdę jestem dość chory. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć!